Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś potrzebuję, abyś się na chwilę zatrzymał, bez rozproszeń, bez wymówek. Już próbowałem dotrzeć do Ciebie na wiele sposobów. Wiesz o tym. Pukałem do drzwi Twojego serca, gdy byłeś zmęczony. Szeptałem, gdy Twoje myśli były zagubione. Zostawiałem znaki na Twojej drodze. A Ty byłeś zbyt zajęty, by to dostrzec. Chciałeś odpowiedzi głośnej, wielkiej, oczywistej, żeby nie mieć żadnych wątpliwości. Ale ja jestem Bogiem, który mówi także w ciszy, w drobnym geście, w tym uczuciu ściskającym serce, którego nie potrafisz wyjaśnić. Czasem jestem tym, który przez inną osobę mówi ci dokładnie to, czego potrzebujesz. Czasem jestem tym wersetem, który nagle pojawia się przed twoimi oczami. Naprawdę myślisz, że to wszystko przypadek? To ja próbuję zwrócić twoją uwagę. Nadszedł czas, abyś przestał szukać wielkich znaków i zaczął dostrzegać to, co już od dawna ci pokazuję. Czekałeś na idealną odpowiedź tak długo, że zapomniałeś, iż ja działam inaczej, niż sobie wyobrażasz. Twoje plany są małe w porównaniu z tym, co chcę dla ciebie przygotować. Ty planujesz tylko dzisiaj, a ja przygotowałem dla ciebie całe jutro. Ty widzisz tylko zakręt, a ja widzę całą drogę. Może próbowałeś, próbowałeś i próbowałeś, i co się stało? Przyszła frustracja, w twoim sercu narosły wątpliwości. I pomyślałeś, że o tobie zapomniałem. Nie zapomniałem. Nie spóźniam się, ja przygotowuję. Każde zamknięte drzwi, każda cisza, która wydawała się pustką, była moją troską o ciebie w sposób, którego jeszcze nie potrafisz zrozumieć. Widziałem twoje łzy. Słyszałem tę cichą modlitwę, którą wypowiedziałeś, myśląc, że nikt jej nie słyszy. Czułem, jak twoja nadzieja niemal zgasła. A jednak jestem tutaj, mówiąc do ciebie teraz. Mój czas nie jest twoim czasem. I to dobrze, bo gdyby wszystko działo się tak, jak chcesz, otrzymałbyś o wiele mniej, niż mam dla ciebie przygotowane. Musisz przestać myśleć, że jesteś ignorowany. To, co wydaje się ciszą, jest przygotowaniem. Kształtuje to, co masz przeżyć. Aby przyjąć to, co wielkie, twoje serce również musi być wielkie. Przestań próbować kontrolować wszystko na własny sposób. Musisz mi zaufać. Naprawdę zaufać. Nie tylko wtedy, gdy wszystko układa się po twojej myśli. Nie tylko wtedy, gdy okoliczności są sprzyjające. Ale także wtedy, gdy ziemia pod stopami wydaje się krucha, gdy drzwi są wciąż zamknięte, gdy odpowiedź jeszcze nie nadeszła. Bo to właśnie wtedy rodzi się silna wiara. Nie obiecałem ci, że będzie łatwo. Ale obiecałem, że będę z tobą.
I jestem. Nawet wtedy, gdy myślisz, że idziesz w ciemności, prowadzę Twoje kroki. Nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu, ja działam w ukryciu. Nie zostałeś zapomniany. Nigdy nie zostałeś pozostawiony sam sobie. Widzę wszystko. Troszczę się o wszystko. Przestań walczyć z tym, co próbuję w tobie uczynić. Przestań próbować dźwigać cały świat na swoich barkach. Nie musisz tego robić. Opuść ten ciężar. Oddaj mi to, co cię pochłania. Nie chcę, abyś żył zmęczony, niespokojny, uwięziony w planach, które prowadzą donikąd. Chcę dać ci pokój. Chcę, abyś wziął głęboki oddech i zrozumiał, kiedy oddajesz mi kontrolę, jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Nie potrzebuję, abyś znał wszystkie odpowiedzi. Potrzebuję tylko, abyś miał odwagę mi zaufać, nawet jeśli teraz nie rozumiesz wszystkiego. Twoje życie w moich rękach jest o wiele bezpieczniejsze niż w twoich własnych planach. Napisz w komentarzach: Boże, oddaję Ci kontrolę. Próbuję dotrzeć do Twojego serca już od jakiegoś czasu. I dziś, po raz kolejny, przychodzę Cię zawołać. Nie dlatego, że zasługujesz na mniej, nie dlatego, że się poddałem, ale dlatego, że Cię kocham i nie przestanę, dopóki nie zobaczę Cię żyjącego tym, co dla Ciebie przygotowałem. Próbujesz trzymać wszystko we własnych rękach, a ja nie chcę patrzeć, jak się z tym męczysz. Chcę, żebyś przestał się opierać. Chcę, żebyś naprawdę się oddał. Nie połowicznie. Nie tylko słowami. Chcę zobaczyć, jak oddajesz w moje ręce każdy szczegół swojego życia, bez lęku, bez zastrzeżeń. Wydaje ci się, że musisz wszystko teraz zrozumieć. Myślisz, że jeśli nie zrobisz wszystkiego po swojemu, wszystko się zawali. Ale ja jestem tutaj, żeby ci powiedzieć, to zaufanie otwiera drzwi. Nie twój wysiłek, nie twój pośpiech, nie twój strach. Kiedy przestajesz próbować przepychać wszystko siłą, ja zaczynam działać. I robię to o wiele lepiej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Wiem, że czasami czujesz, że jestem daleko. Modlisz się, wołasz, a wydaje ci się, że nic się nie dzieje. I wtedy myślisz, że nie widzę, że nie słyszę. Ale jestem bliżej niż kiedykolwiek. Kiedy zmagasz się z tym, czego nie rozumiesz, ja pracuję w miejscach, których nawet nie dostrzegasz. Przygotowuję to, co podtrzyma to, co już jest w drodze. To, że nie widzisz, nie znaczy, że nie działam. Są drzwi, które zamknąłem. Są marzenia, które sam powstrzymałem przed spełnieniem i nawet nie zauważyłeś, że to była ochrona. Było ci smutno, byłeś rozczarowany, myślałeś, że coś ważnego straciłeś. Ale nie straciłeś. Chronię cię przed życiem poniżej tego, co dla ciebie zaplanowałem. Nie chcę, żebyś był więźniem okoliczności. One się zmieniają. One kłamią.
Próbują ci wmówić, że jesteś sam, że przegrywasz. Ale ja jestem ten sam. Jestem Bogiem, który pozostaje stały, nawet gdy wszystko wokół ciebie się wali. Jestem Bogiem, który trzyma cię wtedy, gdy ty już nie masz siły. I teraz mówię bezpośrednio do ciebie, przestań się rozpaczać. Przestań próbować wszystko naprawiać siłą. Przestań nosić ten ciężar, którego nigdy nie kazałem ci dźwigać. Weź głęboki oddech. Puść. Oddaj. Wiem, że trudno jest odpuścić. Trudno jest zaufać, gdy wszystko wokół krzyczy coś przeciwnego. Ale jeśli chcesz żyć tym, co dla ciebie przygotowałem, musisz przestać walczyć ze mną. To nie rezygnacja z życia, to rezygnacja z kontroli nad tym, co tylko ja mogę uczynić. Widziałem twoje łzy. Widziałem, gdy czułeś się niewidzialny. Widziałem, gdy myślałeś, że nikomu na tobie nie zależy. A ja tam byłem. Nie musiałeś krzyczeć, żebym cię usłyszał. Znam każdy twój oddech. Dziś znów wyciągam do ciebie rękę. Nie zmuszam cię. Wołam cię, bo wiem, czego ci potrzeba, zanim jeszcze zdążysz o to poprosić. A to, co przygotowałem dla ciebie, nie da się porównać z tym, co straciłeś, ani z tym, co zostawiłeś za sobą. Napisz w komentarzach: Boże, oddaję Ci kontrolę, ufam Tobie. Wiem, jak bardzo się starasz. Wiem o tych nocach, kiedy kładłeś się zmęczony, ale nie mogłeś wyłączyć myśli. Wiem o chwilach, gdy strach ściskał Twoją pierś i wydawało się, że to nigdy nie minie. Widziałem, jak trzymałeś się dzielnie, próbując wszystko naprawić, próbując zrozumieć. Ale dziś przychodzę Ci powiedzieć, nie musisz dźwigać tego wszystkiego sam. Nie musisz niczego mi udowadniać. Nie musisz być silny przez cały czas. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. Znam każdą część Twojego serca. Znam Twoje ukryte zmagania. I właśnie dlatego wołam Cię, byś odpoczął we mnie. Tu nie chodzi o to, ile możesz zrobić. Nie chodzi o Twoje możliwości. Chodzi o to, kim ja jestem. Chodzi o to, co ja mogę dla Ciebie uczynić. Kiedy puścisz, ja zacznę działać. Kiedy przestaniesz próbować wszystko naprawić własnymi siłami, pokażę Ci, że żadna przeszkoda nie jest dla mnie zbyt wielka. Jestem Twoją ucieczką. Jestem Twoją twierdzą. Jestem tym, który Cię chroni pośród chaosu. Nie musisz teraz wszystkiego rozumieć. Musisz tylko zaufać. Wiem, że to nie jest łatwe.
Ale to właśnie w tej chwili twoja wiara musi być silniejsza niż strach. Wkładasz swoją energię w rzeczy, które nie są tego warte. Próbujesz kontrolować to, na co nie masz wpływu. Wyczerpujesz się walką z tym, co już prosiłem cię, byś mi oddał. Dziś jest dzień, aby to przemyśleć. Na czym skupiasz swoją uwagę? Na problemie? Na ludziach? Czy na mnie? Kiedy skupiasz swoje oczy na mnie, nic nie jest w stanie cię zachwiać. Okoliczności się zmieniają, to prawda. Ludzie mogą zawodzić. Ale ja nie. Jestem niezmienny. Nadal jestem Bogiem, nawet gdy wszystko wokół ciebie się wali. Może czekasz na wielką odpowiedź, na rozwiązanie, które przyjdzie jasno i natychmiast. Ale ja działam także w szczegółach. Mówię poprzez małe rzeczy. Jestem w tym niespodziewanym uścisku, który ukoił twoje serce. Jestem w tym słowie nadziei, które przyszło znikąd. Jestem w tym pokoju, który cię ogarnął, kiedy wszystko wskazywało, że powinieneś się załamać. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Jestem w każdym szczególe twojego życia. Jestem teraz tutaj, kiedy słuchasz tych słów i czujesz coś innego w swoim wnętrzu. To mój sposób, by ci przypomnieć, nigdy cię nie opuściłem. Nie chcę tylko części twojego życia. Chcę wszystkiego. Twoich marzeń, twoich lęków, twoich wątpliwości, twojego bólu. Oddaj mi wszystko. Bo kiedy trzymasz, ograniczasz to, co mogę uczynić. Ale kiedy oddajesz, dajesz mi pełną wolność, by przemieniać to, co wydaje się niemożliwe. Nic w twoim życiu nie wymknęło się spod mojej kontroli. Żadna łza nie została zmarnowana. Żadna modlitwa nie została zignorowana. Wszystko, przez co przeszedłeś, ma znacznie większy cel, niż sobie wyobrażasz. A jeśli dziś naprawdę zdecydujesz się zaufać, zobaczysz rzeczy, o których nawet nie śniłeś. Napisz w komentarzach, dziś wybieram odpoczynek w Bogu. Widzę, jak bardzo starasz się mnie usłyszeć. Widzę, jak bardzo chcesz postępować właściwie. Ale widzę też, jak troski życia, hałas codzienności i nieustające myśli odciągają cię ode mnie. Obwiniasz się, czujesz się zagubiony, ale dziś chcę ci powiedzieć, że nie zrezygnowałem z rozmowy z tobą. Nadal wołam. Nadal szepczę. Nadal czekam. Bo znam twoje serce. I dziś chcę, żebyś na chwilę się zatrzymał. Przestań walczyć z zamieszaniem wewnętrznym. Przestań szukać odpowiedzi wszędzie, tylko nie u mnie. Tylko dziś, tylko teraz, pozwól mi być jedynym głosem, którego słuchasz. Wiem, że się martwisz. Wiem, że twoja głowa jest przeciążona myślami, które donikąd cię nie prowadzą. Wiem, że twoje serce próbowało iść drogami, które wydawały się właściwe, ale kończyły się bólem. A mimo to nie oddaliłem się.
Widziałem każdy Twój wybór, każdą łzę, każdą cichą modlitwę, której nie mogłeś nawet dokończyć. I wiesz, czego teraz od Ciebie chcę? Tylko Twojego tak. Tylko Twojego oddania. Tylko tej decyzji, by zaufać, nawet nie mając wszystkich odpowiedzi. Wiem, że próbowałeś działać na własną rękę. Widziałem Twoje próby rozwiązania, zrozumienia, naprawienia. Ale teraz proszę Cię, odpocznij. Pozwól mi się zatroszczyć. Pozwól mi Cię prowadzić. Nie musisz być cały czas silny. Nie musisz dźwigać tego ciężaru na własnych barkach. Nie zostałeś do tego stworzony. Zostałeś stworzony, by żyć ze mną. By chodzić według mojego prowadzenia. I dlatego dziś nalegam, oddaj to, czego nie potrafisz zmienić. Oddaj to, co kradnie Twoją radość. Oddaj to, co czyni Cię zbyt zmęczonym, by iść dalej. Jestem tutaj. Z otwartymi ramionami. Bez wymagań, którym nie możesz sprostać. Chcę tylko Twojego szczerego serca. Chcę, żebyś pozwolił mi wejść w te miejsca, które ukrywasz przed innymi. Bo to właśnie tam chcę działać. Wiele rzeczy próbuje odciągnąć Twoją uwagę. Wiele głosów próbuje Cię zdezorientować. Ale ja jestem głosem, który uspokaja. Jestem głosem, który prowadzi. Jestem głosem, który przemawia do Twojego ducha i przynosi pokój, którego nie da się wytłumaczyć. Prosiłeś o odpowiedzi. Szukałeś znaków. Chciałeś wskazówek. I dziś mówię Ci, ja jestem drogą. Nie chodzi o to, by wszystko rozumieć. Chodzi o to, by zaufać, że ja wiem, dokąd Cię prowadzę. Nawet gdy wydaje się to chaotyczne, nawet gdy trwa to dłużej, niż oczekiwałeś, ja działam. Widzę Twoje wewnętrzne walki. Widzę wątpliwości, które ukrywasz przed wszystkimi. I dziś kładę moją rękę na tych obszarach Twojego życia. Nie ma znaczenia, jak bardzo wydaje Ci się to zagmatwane. Ja wiem, jak wszystko uporządkować. Wiem, jak zamienić to, co wydawało się stracone, w coś pełnego sensu. Zmęczonym oferuję odpoczynek. Zagubionym oferuję kierunek. Przygnięcionym oferuję ulgę. Ale musisz mi na to pozwolić. Musisz tego chcieć. Musisz przestać próbować sam. Przerzuć na mnie wszystkie swoje troski. Pozwól mi je nieść. Pozwól mi wziąć na siebie to, czego ty już nie możesz dźwigać. Nie opieraj się dłużej. Nie uciekaj więcej. Bo wszystko, czego szukałeś w tylu miejscach, znajdziesz tylko we mnie. Dziś masz wybór. Możesz dalej próbować rozwiązywać wszystko po swojemu albo zdecydować się naprawdę zaufać. A jeśli wybierzesz zaufanie, nie rozczarujesz się. Bo ja jestem wierny.
Bo ja jestem stały. Bo ja jestem Bogiem. Napisz w komentarzach, dziś oddaję swoje serce w ręce Boga. Wiem, że są dni, kiedy się modlisz i wydaje się, że nic się nie dzieje. Mówisz, wołasz, płaczesz, a cisza wydaje się być jedyną odpowiedzią. Wiem, że to boli. Widzę, jak twoje serce zastanawia się, czy wciąż cię słyszę. I słyszę, nawet kiedy wydaje ci się, że jestem daleko, jestem bliżej, niż myślisz. Nie zostałeś porzucony. Moje milczenie to nie jest nieobecność. To troska. To ochrona. To praca za kulisami, której twoje oczy jeszcze nie widzą. Może teraz tego nie rozumiesz, ale każda modlitwa, którą wypowiedziałeś, dotarła do mnie. Każdą łzę, którą przelałeś, zebrałem. Każde słowo, które wyszeptałeś, usłyszałem. Nadal działam, nawet gdy nie widzisz znaków. Nadal przygotowuję to, co najlepsze dla ciebie. Nie chcę, żebyś się poddawał. Nie chcę, żebyś ulegał zmęczeniu. Czekanie może być trudne, wiem, ale jestem wierny. Spełniam to, co obiecuję. Robię to we właściwym czasie. A właściwy czas to ten, który przyniesie prawdziwe życie, a nie okruchy. Wiem, że toczysz bitwy, których nikt nie widzi. Lęki odbierające ci sen. Strachy paraliżujące twoje decyzje. Niepewność, którą ukrywasz za uśmiechami. I tę cichą, bolesną samotność, której nikt nie dostrzega, ale która rani głęboko. Ja to widzę. Znam wszystko, co dzieje się w twoim wnętrzu. I chcę dotknąć tych miejsc. Chcę uzdrowić cię od środka. Nie musisz już sam walczyć z tym, co cię przygniata. Jestem Bogiem, który uzdrawia. Jestem Bogiem, który przywraca. Jestem tym, który przywraca radość, o której myślałeś, że została stracona na zawsze. Nie jesteś za bardzo rozbity. Nie jesteś zapomniany. Nie zostałeś zostawiony. Jestem z tobą w każdej myśli pełnej bólu, w każdej niewyjaśnionej łzie, w każdym ciężkim oddechu. Pracuję nad tym, co ty wciąż uważasz za niemożliwe do naprawienia. Dziś widzę także tych, którzy modlą się za swoich bliskich. Modlisz się za tych, których kochasz. Składasz przede mną ich imiona, prosząc o uzdrowienie, przemianę, zbawienie. Nic nie umknęło mojej uwadze. Znam każdego z nich lepiej, niż sobie wyobrażasz. Znam ich rany, ich walki, ich ukryte potrzeby. I działam.
W sposób, którego jeszcze nie widzisz. W sposób, za który jeszcze podziękujesz. Bo moja miłość sięga tam, gdzie Twoje ręce nie potrafią dotrzeć. Moja moc uzdrawia tam, gdzie Twoje słowa nie są w stanie sięgnąć. Wiem, że potrzebujesz także otwartych drzwi. Wiem, że są obszary w Twoim życiu, które utknęły. Widzę Twoją niepewność, gdy myślisz o przyszłości, gdy boisz się, że nic się nie zmieni. I dziś chcę Ci przypomnieć, że to ja otwieram drogi. Ja otwieram drzwi, których nikt nie może zamknąć. Ja poruszam to, co wydaje się niemożliwe. Zaufaj. Nie pozwól, by zniechęcenie Cię pokonało. Nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, układam wszystko. We właściwym czasie to, co wydawało się zablokowane, zacznie się układać. Zobaczysz, że nigdy nie przestałem troszczyć się o każdy szczegół. Widzę też relacje, które obciążają Twoje serce. Zranienia, oddalenia, konflikty, które bolą bardziej, niż chcesz przyznać. Są rodziny rozdarte. Są przyjaźnie utracone. Są miłości, które się wypaliły. I nawet w tych miejscach, które wydają się suche, mogę tchnąć nowe życie. Przynoszę pojednanie tam, gdzie jest duma. Sieję przebaczenie tam, gdzie była rana. Piszę nowe historie tam, gdzie wszyscy mówili, że to koniec. Ale żeby to się stało, musisz pozwolić, by moja miłość działała najpierw w tobie. Musisz otworzyć się na to, co chcę zrobić. Nawet jeśli to trudne. Nawet jeśli wydaje się niemożliwe. Dziś to, czego pragnę od ciebie, jest proste. Zaufaj. Nie zaufaj połowicznie. Nie tylko do pierwszej trudności. Zaufaj wiedząc, że nigdy nie straciłem kontroli. Że działam w niewidzialnych obszarach. Że już przygotowuję uzdrowienie, odnowę, otwarte drzwi, przemianę. Napisz w komentarzach: mój Boże, ufam Twojemu czasowi i Twojemu działaniu. Widzę wszystko, co jest złamane. Wiem, gdzie ukrywają się Twoje bóle. Znam te obszary, które próbowałeś naprawiać własnymi siłami, a mimo to nadal bolą. I dziś chcę dotknąć tych miejsc. Chcę przynieść odnowę tam, gdzie już straciłeś nadzieję. Chcę odbudować to, co czas, ludzie, a nawet Twoje własne błędy próbowały zniszczyć. Nie ma w Tobie takiej części, która byłaby poza zasięgiem mojej ręki. Nie ma niczego, czego nie mógłbym uleczyć. Nie zostałeś zapomniany. Nie zostałeś porzucony. Moja miłość jest wystarczająco silna, by naprawić to, co świat złamał. Potrzebuję tylko, byś mi na to pozwolił. Potrzebuję tylko, byś już się nie opierał. Patrzę też na tych, którzy wciąż próbują zrozumieć, kim jestem.
Którzy słyszeli o mnie, ale w głębi serca nadal noszą wątpliwości. Ludzi, którzy szukają prawdy, próbują znaleźć sens życia, ale jeszcze naprawdę mnie nie zobaczyli. Widzę każdego z nich. Dziś chcę się objawić. Nie w trudnych słowach ani skomplikowanych wyjaśnieniach. Chcę, żebyś poczuł. Byś poczuł moją miłość w sposób tak realny, tak silny, tak bliski, że każda wątpliwość zniknie. By cała nieufność rozpuściła się w pewności, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. We mnie znajdziesz to, czego tak długo szukałeś w niewłaściwych miejscach. We mnie odkryjesz, że niczego ci nie brakuje. We mnie rany się zamykają, pustki są wypełniane, a pustka zamienia się w życie. Ja nie jestem religią, ja jestem odpowiedzią, której twoje zmęczone serce tak bardzo pragnie. Każda modlitwa, którą wypowiedziałeś, dotarła do mnie. Każda myśl, każda łza, każdy zmęczony oddech. Nic nie umknęło mojej uwadze. Słyszałem. Odpowiadam. I choć teraz jeszcze tego nie widzisz, to, co przygotowuję dla ciebie, jest większe niż to, o co prosiłeś. Jest lepsze, niż sobie wyobrażałeś. Mój czas jest doskonały. I ja nie zawodzę. Nie chcę, żebyś dalej szedł sam, próbując wszystko rozwiązać po swojemu. Chcę cię prowadzić. Chcę, by twoja wola zjednoczyła się z moją. Bo moje plany są pełne życia, pokoju i nadziei. A twoje często prowadzą do zmęczenia, strachu i niepewności. Chcę, żebyś się poddał. Żebyś przestał próbować kontrolować wszystko. Żebyś pozwolił mi kierować każdą decyzją, każdym krokiem, każdą nową drogą. Nie po to, byś coś stracił, ale po to, byś naprawdę zaczął żyć. Nie musisz wszystkiego rozumieć, by zaufać. Wystarczy, że powiesz tak na kolejny krok. Wystarczy, że na nowo otworzysz swoje serce, nawet jeśli się boisz. Jestem tutaj. Zawsze byłem. Wiele zmieni się w tobie, kiedy przestaniesz sam nosić ciężar. Kiedy oddasz kontrolę i zaufasz, że ja działam na twoją korzyść. Zobaczysz, że nie chodziło o to, by biec, ale by zaufać. Nie chodziło o to, by mieć odpowiedzi, ale by pozwolić mi działać. Wiem, że są rany, które próbowałeś ukryć. Odrzucenia, które bolały bardziej, niż pokazałeś. Słowa, które zraniły i zostały jak niewidzialne blizny. Zdrady, które podkopały twoje zaufanie. I wszystko to znam. Każdy kawałek. I dziś chcę uzdrawiać. Chcę dotknąć miejsc, do których nikt nigdy nie dotarł. Chcę uleczyć to, co wydawało się nieuleczalne. Chcę zamienić ból w siłę, łzy w uśmiech, rany w świadectwo zwycięstwa. Potrafię. Chcę. I zrobię to. Nie musisz bać się być przede mną słaby. Ja nie odrzucam. Ja nie osądzam.
Ja przygarniam. Ja uzdrawiam. Ja podnoszę. Ja czynię wszystko nowe. Chcę, by Twoje uszy były bardziej wyczulone na mój głos. Byś nawet wśród zgiełku świata potrafił mnie usłyszeć. Zawsze wołam. Zawsze prowadzę. Zawsze mówię. Nie chcę, byś dłużej ignorował znaki. Nie chcę, byś się rozpraszał i przegapił to, co dla ciebie przygotowuję. Twoje życie zostało stworzone, by być pełne mojej obecności. By świecić moim światłem. By być odbiciem tego, kim jestem. I właśnie tego chcę, żyć w tobie tak mocno, że nikt nie będzie mógł temu zaprzeczyć. Napisz w komentarzach, chcę być odnowiony przez Ciebie, Panie.